Przemierzając alejki sklepowe, większość z nas zatrzymuje się przy półce z mlekiem i bierze swoją ulubioną markę bez najmniejszego zawahania. Jednak niektórych nachodzą wątpliwości. Czy mleko jest bezpieczne? Jakie wybrać? U H T, pasteryzowane czy jeszcze inne? Zacznijmy u źródła. Mleko jest wydzieliną gruczołu mlekowego samic ssaków, jednak należałoby je wydoić. Krowy najpierw są prowadzone do pomieszczenia, gdzie znajdują się dojarki posiadające strzyki. Ważna jest tutaj higiena zarówno strzyków, jak również wymion krów, by nie doszło do zakażenia mleka czy samej krowy. Sam udój wykonuje się z reguły dwa razy dziennie, a wydajność mleczna ustala się między dwadzieścia litrów a czterdzieści litrów na dobę. Poprzez wydajność mleczną rozumiemy ilość wydojonego mleka z jednej krowy w ciągu dwudziestu czterech godzin. Odebrane mleko ma temperaturę blisko trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, więc jeżeli nie chcemy otrzymać zsiadłego mleka, należy je schłodzić do temperatury aż czterech stopni Celsjusza w czasie jak najmniejszym, najczęściej w ciągu dwóch godzin. Tak schłodzony surowiec trafia do zbiornika, z niego do chłodzonej cysterny, a w niej do mleczarni. Mleko zaraz po przyjeździe do mleczarni zostaje zbadane na obecność substancji hamujących, czyli takich, które mogą hamować rozwój pożądanej mikroflory i tym samym wydłużyć i utrudnić proces produkcji chociażby jogurtu. W tym celu wykonuje się szereg testów sprawdzających obecność lub ich brak oraz ilość niepożądanych substancji. Pierwszym parametrem jest obecność antybiotyków. Badania mikrobiologiczne opierają się na zahamowaniu przez antybiotyki i inne substancje hamujące rozwoju szczepu testowego, którym najczęściej jest Bacillus stearothermophilus. Test inkubuje się przez czas podany przez producenta. Na przykładzie Delvotestu okres oczekiwania na wynik to średnio sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu pięciu minut. Żółty kolor oznacza nieobecność substancji hamujących, a granatowy kolor stwierdza obecność takowych. Tak długi okres oczekiwania jest nie do zaakceptowania w dzisiejszych warunkach przemysłowych. Dlatego zastosowanie znalazły szybkie testy paskowe, pozwalające otrzymać wynik w ciągu kilku minut. Tego typu analizę wykonuje na przykład urządzenie BioQuick four in one B T C C firmy Bentley Polska. W ciągu trzech minut dokonuje oznaczenia na obecność antybiotyków z grupy beta-laktamów, tetracyklin, ceftiofur oraz cefaleksyny, pozwalając na bardzo szerokie spektrum zbadania mleka. Kolejnym sprawdzanym parametrem jest temperatura krioskopowa mleka pod kątem ewentualnego zafałszowania wodą. Temperatura krioskopowa mleka, czy inaczej punkt zamarzania, jest najbardziej dokładną metodą określania dodatku wody do mleka. Jednak jak to przekłada się na zafałszowanie wodą?
Dodatek jednego procenta wody do mleka podnosi punkt zamarzania mleka o sześć tysięcznych stopni Celsjusza, pięć procent o dwadzieścia pięć tysięcznych, a trzynaście procent o siedemdziesiąt tysięcznych stopni Celsjusza. Mając na uwadze fakt, że wykorzystywane do pomiaru urządzenia, tak zwane krioskopy termistorowe, mają dokładność pomiarową rzędu jednego tysięcznego stopnia Celsjusza. Tak samo ważnym jak poprzednie kryterium jest kwasowość mleka trafiającego do mleczarni. Mleko charakteryzuje się kwasowością czynną i potencjalną. Pierwsza jest wartością stężenia jonów wodorowych w roztworze, mierzoną poprzez wykalibrowany pH-metr. Jej wartość w mleku świeżym normalnym mieści się w zakresie sześć przecinek sześć do sześć przecinek osiem, czyli bliskim obojętnemu. Niższe odczyty sugerują nadkwaszenia mleka pochodzące od ilości kwasu mlekowego wytworzonego przez mikroorganizmy. Natomiast wyższe nasuwają wątpliwości na tle chorobowym wymienia krowy lub zafałszowania przez alkalizację bądź rozwodnienie. Kwasowość potencjalna odpowiada natomiast zawartości substancji kwasowych w mleku. Substancje kwasowe zawarte w mleku są zobojętniane przez dodatek wodorotlenku. Z pipety z podziałką wykonuje się miareczkowanie. Podczas dokładnego wkraplania do zlewki z mlekiem roztwór w pewnym momencie zabarwi się na jasno-różową barwę, utrzymującą się przez trzydzieści sekund. Oznacza to koniec miareczkowania, a barwa jest efektem fenoloftaleiny, na którą wpłynęło zasadowe środowisko. Ilość zużytego wodorotlenku sodu jest przeliczana na stopnie Soxhleta Henkla. Normalne świeże mleko nie zawiera kwasu mlekowego i jego odczyn, o czym wspomniałem wcześniej, jest prawie obojętny. Jednak ze względu na swoje właściwości osiągamy od sześciu do siedmiu i pół stopni S H. W przypadku składu mleka obecnie stosowane urządzenia, takie jak chociażby urządzenia firmy F O S czy Bentley Instruments, pozwalają na szybki przerób próbek mleka w warunkach przemysłowych, gdzie mówimy już o nie dziesiątkach, a setkach powtórzeń w kierunku zawartości tłuszczu, białka i innych. Jeżeli pod koniec badania partii mleka jakikolwiek z testów wskazuje na zmiany jakościowe czy stwarzające zagrożenie dla potencjalnego konsumenta, takie mleko nie zostaje przyjęte i trafia z powrotem do dostawcy na jego koszt. Czasami należy na krótko przechować mleko w zakładzie dla upewnienia się co do jednolitej masy całego przywiezionego mleka przekazanego na zbiornik i utrzymania ciągłości pracy urządzeń. Samo przechowywanie, zależnie od ilości zgromadzonego mleka, odbywa się w zbiornikach magazynowych przy mniejszych lub tankosilosach przy większych objętościach.
Oba są wyposażone w termometr, wskaźnik poziomu cieczy, izolację termiczną i mieszadło bądź układ pozwalający na wymieszanie zawartości. Kolejny ważny aspekt to ryzyko wystąpienia zanieczyszczeń mechanicznych, składniki krwi, drobnoustrojów oraz komórek wymienia, które da się oddzielić mechanicznie. Kiedyś stosowano wirówki oczyszczające, a następnie odtłuszczające. Obecnie to urządzenie o obu funkcjach. Jednocześnie na tym etapie wykonuje się rozdział mleka surowego na mleko odtłuszczone i śmietankę, potrzebne na dalszym etapie. Bardzo często stosuje się dodatkowy element oczyszczenia mechanicznego w formie filtrów siatkowych, wyłapujących większe fragmenty zanieczyszczeń obecne w mleku. Wszelkie wspomniane zanieczyszczenia mechaniczne oraz część drobnoustrojów usuwana jest w postaci osadu. Następnym etapem jest normalizacja, której celem jest uzyskanie produktu o jak najbardziej wyrównanej zawartości tłuszczu, takiej, jaką zakład sobie założył. Robi się to poprzez zmieszanie odpowiednich ilości mleka odtłuszczonego i pełnego lub mleka odtłuszczonego i śmietanki. Z reguły przeprowadza się dwuetapową normalizację. Pierwszy etap odbywa się przed homogenizacją, a drugi po obróbce termicznej. Mówiąc o mleku, mówimy, że jest ono emulsją. No właśnie. Ale czym jest emulsja? Jest to mieszanina substancji, które się nie mieszają. Nie mieszają się, bo nie mają tego samego charakteru chemicznego pod kątem polarności. W chemii może dojść do nierównomiernego rozłożenia elektronów w cząsteczce, co powoduje powstanie biegunów dodatnich i ujemnych na przeciwnych stronach. Działa to tak samo jak w magnesach. Wracając, takie cząsteczki określa się jako polarne, a nie posiadające biegunów jako niepolarne. Przykładem cząsteczki polarnej jest czyli woda, a niepolarny chociażby kwas palmitynowy, będący kwasem tłuszczowym obecnym chociażby w maśle. Na tym etapie potrzeba nam rozróżnienia emulsji na olej w wodzie i woda w oleju. Pierwsze oznacza, że olej czy inna substancja niepolarna jest rozproszona w fazie rozpraszającej, czyli w wodzie lub innej substancji polarnej. Drugie jest tego odwrotnością. Mleko jest emulsją typu olej w wodzie. Układ ten ulega zmianom fizycznym powodującym jego destabilizację. Obserwujemy to po wydzieleniu tłuszczu na powierzchni produktu, choć to materiał na osobny odcinek. Jednak, żeby tak się nie działo, przeprowadza się homogenizację. Polega ona na rozbiciu i rozproszeniu kuleczek tłuszczowych oraz ich skupisk do rozmiarów o zakresie od jednej dziesiątej do dziesięciu mikrometrów. Oczyszczone mleko pod wysokim ciśnieniem przepuszcza się przez urządzenie homogenizator. Robi się to zwykle przed obróbką cieplną. Przy homogenizacji produktów z zawartością tłuszczu powyżej osiemnastu procent przeprowadza się homogenizację dwustopniową, ale o tym wspomnę w materiale o śmietance. Mleko musi być bezpieczne dla każdego z nas, dlatego w przetwórstwie wykorzystuje się różne zabiegi cieplne, takie jak termizacja i pasteryzacja oraz obróbka U H T.
dzięki którym redukuje się poziom drobnoustrojów chorobotwórczych do poziomu niestwarzającego niebezpieczeństwa. Faktem jest, że w wielu zakładach nie da się przerobić całego mleka za jednym razem, dlatego się je schładza i przechowuje przez kilka, kilkanaście godzin. Oczywiście nie jest to cudowny środek, ponieważ w tym czasie rozwijają się bakterie psychrotroficzne, wytwarzające odporne na ciepło enzymy rozkładające białka i tłuszcze, a to sprawi, że mleko nawet po obróbce cieplnej zostanie dotknięte niekorzystnym zjawiskiem. W tym celu przeprowadza się termizację, polegającą na przetrzymywaniu mleka w temperaturze w zakresie sześćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza przez około piętnaście sekund, po czym schładza się je do temperatury około czterech stopni Celsjusza. Pasteryzacja zgodnie z definicją International Dairy Federation, czyli Międzynarodowej Federacji Mleczarskiej, ma na celu eliminację i minimalizację zagrożenia zdrowia konsumenta dzięki zniszczeniu drobnoustrojów niepożądanych obecnych w mleku, przy jednoczesnych minimalnych zmianach fizycznych, chemicznych i sensorycznych. Temperatura tego procesu to osiemdziesiąt do osiemdziesięciu sześciu stopni Celsjusza i czas od piętnastu do dwudziestu pięciu sekund. Powyższe rodzaje obróbki cieplnej pozwalają na zniszczenie większości komórek wegetatywnych, ale nie form przetrwalnikujących. W tym celu zastosowano sterylizację, czyli ogrzewanie powyżej stu stopni Celsjusza. Nowoczesna metoda otrzymywania sterylnego mleka polega na ogrzaniu go w temperaturze stu trzydziestu pięciu do stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza w czasie jednej do dwóch sekund. Nazywa się to wysokotemperaturową obróbką U H T, z angielskiego Ultra High Temperature. Proces ten wymaga podgrzania i szybkiego schłodzenia mleka. Podczas obróbki robi się to poprzez podgrzewanie pośrednie, w, między innymi w wymiennikach płytowych, lub bezpośrednie poprzez infuzję. Mleko wlewa się do pary wodnej, bądź iniekcję, czyli wstrzykiwanie pary wodnej do mleka. Drugi wymieniony z rodzajów objawia się skroplinami po kontakcie z mlekiem, co skutkuje jego delikatnym rozcieńczeniem. Dlatego stosuje się wtedy oziębianie próżniowe. Pozwala to na odparowanie części wody z produktu. Kluczowym przy połączeniu ogrzewania bezpośredniego i oziębiania próżniowego jest dobranie tak parametrów obu etapów, by zawartość wody pozostała taka sama. Po wszystkich etapach pozostaje tylko zapakowanie gotowego mleka. Ważne, by nie dopuścić do wtórnego zakażenia. Mleko rozlewa się do opakowań szklanych, laminatów na bazie kartonu, wytłoczek z tworzywa sztucznego lub folii. Zapakowane mleko trafia do magazynu i jest transportowane do sklepów. Mleko pasteryzowane może być magazynowane i transportowane w temperaturze niższej niż osiem stopni Celsjusza w przypadku sprzedaży detalicznej. Natomiast mleko U H T Można magazynować w temperaturze bliskiej pokojowej, dzięki czemu może stać na półce sklepowej bez obawy o zdrowie konsumenta. Zarówno przed, jak i po przetwórstwie bada się jakość mleka. W tym przypadku sprawdzamy ponownie kwasowość, ponadto skład mikroflory mleka oraz jego cechy organoleptyczne. Gotowe mleko pasteryzowane powinno cechować się kwasowością pH sześć przecinek sześć do sześć przecinek osiem oraz stopni S H od sześciu do siedmiu przecinek ośmiu. Mleko o przedłużonej trwałości i U H T sześć do siedmiu stopni S H i pH sześć do sześć przecinek osiem. Organoleptycznie mleko powinno być płynem jednorodnym, bez oddzielonego tłuszczu, o barwie białej z odcieniem jasnokremowym oraz zapachu i smaku właściwym dla mleka, lekko słodkim, bez obcych posmaków i zapachów. Mleko jest produktem znanym i pożądanym od wieków. Roczna produkcja na świecie liczona jest w milionach, a wartość ta rok do roku rośnie. Asortyment mleczarski jest bardzo szeroki i bogaty w przeróżne warianty, które trafiają na stoły większości z nas. Ale nie byłoby ich, gdyby nie surowiec do ich produkcji – mleko. Dziękuję za uwagę.